W dzisiejszym wydaniu Putin może zmienić Chersoń w miasto śmierci. Niepokojące ustalenia amerykańskiego wywiadu. Zbrodnie U P A na Polakach. Jest ruch ze strony ukraińskich władz. Joanna Kamińska, redakcja Goniec kropka p l. Mamy jedenastego listopada. Zapraszam na dzisiejsze wydanie raportu Gońca. Sensacyjne doniesienia z Kremla. Władimir Putin miał otrzymać warunki kapitulacji. Putin miał rzekomo otrzymać od Ukrainy i Zachodu warunki kapitulacji. Informacje takie podaje brytyjski Daily Mail, powołujący się na rosyjskiego eksperta do spraw polityki Walerego Sołowieja. Wiadomość o potencjalnej kapitulacji Rosji pojawia się w momencie olbrzymiego sukcesu Ukrainy, której udało się wyzwolić Chersoń, miasto pozostające osiem miesięcy pod rosyjską okupacją. Plan, który miał trafić na biurko Putina, zakładałby oddanie przez Rosję całego terytorium ukraińskiego, z wyjątkiem Krymu, który stałby się strefą zdemilitaryzowaną, a jego status nie byłby dyskutowany ponownie do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku. W zamian za przystąpienie do realizacji Putin i jego koledzy uniknęliby zarzutów kryminalnych w związku z wojną i mogliby pozostać u władzy, twierdzi Sołowiej. Propozycja miała zostać rzekomo przedyskutowana między Kijowem a jego zachodnimi sojusznikami, zanim została przedstawiona Putinowi. Dzisiaj z okazji Narodowego Święta Niepodległości ulicami Warszawy przeszedł Marsz Niepodległości. Szacunkowo w marszu wzięło udział sto tysięcy osób. Na miejscu byli nasi reporterzy. Zobaczmy przebieg wydarzenia.
Za nami trzynasty Marsz Niepodległości, który w tym roku, tak jak w roku ubiegłym, przebiegł bez żadnych większych incydentów ani prowokacji ze strony przeciwników Marszu Niepodległości. Jedynie na trasie mogliśmy usłyszeć i zobaczyć trochę pirotechniki, o którą prosili organizatorzy, aby jej nie używać, ale jednak się pojawiła. Podczas całego przemarszu rozmawialiśmy z uczestnikami o tym, co sądzą o obecnej sytuacji w Polsce, czy takie wydarzenia są potrzebne i jak jednoczą nasz kraj.
Co by pan przede wszystkim przekazał w tym dzisiejszym dniu Polakom?
Bądźcie dumni, bądźcie szczęśliwi, aby ta atmosfera jedenastego listopada udzielała się na cały rok. E, powtarzajcie, nasza historia, nasze dokonania, e, wszystko to, co, na, co składa się naszą, na naszą tożsamość, jest naszą dumą.
Żeby uczcić jedenastego listopada, który jest ważnym świętem dla Polaków, odzyskanie niepodległości.
Powiem panu tak, to jest mój obowiązek, bo kocham ojczyznę, kocham Polskę.
Kochamy nasz kraj.
Jak pan odbiera to wydarzenie?
Proszę pana, bardzo pięknie. Jestem drugi raz na marszu z tego względu, że osiemnaście lat mieszkałem w Stanach, w Chicago.
Co by pan przekazał Polakom w tym dzisiejszym dniu?
Cieszmy się dzisiaj, że jesteśmy razem jako naród, żeby nie było podziałów.
Ojczyzna to jest najważniejsza rzecz, jaka, jaka jest dla każdego człowieka i życie w swoim własnym kraju jest największym szczęściem.
Żeby Polska była duża, silna, szczęśliwa dla wszystkich, a nie tylko dla niektórych.
Koszmarne doniesienia z Chersonia. Rosjanie zaminowali całe miasto. Po deklaracji Rosjan o wycofaniu się z Chersonia trwa oczekiwanie na doniesienia Sił Zbrojnych Ukrainy o wyzwoleniu miasta. Tymczasem prezydent Wołodymyr Zełenski w wywiadzie dla C N N powiedział, pod jakim warunkiem jest w stanie negocjować z Władimirem Putinem. Doradca biura prezydenta Michajło Podoliak ostrzegał, że bardziej niż w słowo okupantów wierzyć należy w działania sił zbrojnych Ukrainy. Federacja Rosyjska chce zamienić Chersoń w miasto śmierci. Ruskie wojsko zaminowało wszystko, co się da, mieszkania i kanały. Artyleria na lewym brzegu planuje obrócić miasto w ruinę. Tak wygląda rosyjski świat. Przyszedł, zrabował, świętował, zabił świadków, zostawił ruiny i odszedł. Pisał dzień później na Twitterze. W czwartek nie brakowało doniesień o sukcesach wojsk ukraińskich w obwodzie chersońskim. Pojawiały się nawet informacje o wejściu do Chersonia i walkach z Rosjanami. Nie potwierdza ich oficjalnie sztab. Tego samego dnia stacja C N N wyemitowała wywiad z prezydentem Wołodymirem Zełenskim i jego żoną. Nagrywany był przed przełomowymi informacjami dotyczącymi Chersonia. Prezydent Ukrainy nie wykluczał negocjacji pokojowych z Moskwą, choć stwierdził, że nie słyszał z Rosji nic poza ultimatum. Ale nie zamknąłem drzwi. Powiedziałem, że będziemy gotowi rozmawiać z Rosją, ale inną Rosją. Taką, która jest naprawdę gotowa na pokój. Taką, która jest gotowa uznać, że są okupantami. Muszą zwrócić wszystko. Ziemię, prawa, wolność, pieniądze. A co najważniejsze, sprawiedliwość, tłumaczył Zełenski. I jak dotąd nie słyszałem takich oświadczeń ze strony Federacji Rosyjskiej, ani od Putina, ani od nikogo innego, dodał. Kijów potwierdzał sukcesy w obwodzie chersońskim na dwóch kierunkach, północno-wschodnim i zachodnim. Głównodowodzący ukraińskimi siłami generał Walerij Załużny dziesiątego listopada przekazał, że żołnierzom udało się w niektórych miejscach uczynić postępy sięgające siedmiu kilometrów w kierunku Chersonia. W ręce ukraińskie przeszło około dwanaście osad i miejscowości.
Nowe ustalenia amerykańskiego wywiadu ujawniono, co przygotowują Rosjanie. Agencje wywiadowcze, a szczególnie amerykańscy agenci, uważnie śledzą poczynania Federacji Rosyjskiej. Wyniki ich obserwacji przedostały się do wiadomości publicznej i nie napawają optymizmem. Przed Rosjanami testy szczególnej broni. Informacje na temat planów Rosjan miały przedostać się do wiadomości publicznej za pośrednictwem amerykańskiego urzędnika. Miał on zrelacjonować ustalenia dziennikarzom C N N, zastrzegając jednocześnie, że chce zachowania pełnej anonimowości. Jeżeli ustalenia Amerykanów są prawdziwe, to w Rosji obecnie trwają przygotowania do testu nowej torpedy z głowicą nuklearną. Zostanie w nim wykorzystany okręt podwodny przystosowany do wystrzeliwania bezzałogowych pojazdów podwodnych. Wnioski o testach zostały wysnute na podstawie między innymi obserwacji rosyjskich okrętów z poligonu na Morzu Arktycznym. Ponieważ jednostki wypłynęły, a potem wróciły, nie przeprowadziwszy wcześniej sprawdzianu, Amerykanie doszli do wniosku, że Rosjanie doświadczają problemów technicznych. Uznano to jako efekt nałożonych na kraj Władimira Putina sankcji. Można to postrzegać jako część szerszego obrazu i niedawnej praktyki wojskowej Rosji, która wysyłała na Ukrainę źle wyszkolone i niedostatecznie wyposażone wojska. Rosyjski przemysł wojskowy przechodzi przez trudny okres. Widzimy także, że zachodnie sankcje na zaawansowane technologicznie towary militarne przynoszą efekty i powinny być kontynuowane, mówił w rozmowie z C N N informator. Zdaniem ekspertów możemy się spodziewać kolejnych testów torpedy z głowicą nuklearną. Informator C N N zaznacza jednak, że niedługo wody staną się skute grubym lodem, co skróci okno czasowe, w którym przeprowadzenie takiego testu stałoby się możliwe. Przełom w sprawie zbrodni U P A na Polakach. Ministerstwo Spraw Zagranicznych oraz Fundacja Wolność i Demokracja poinformowały dziś rano Polską Agencję Prasową o zgodzie strony ukraińskiej na prace poszukiwawcze i ekshumacyjne z udziałem polskich specjalistów mogił Polaków zamordowanych przez U P A na terenie Ukrainy. Dziękujemy władzom ukraińskim za tę ważną decyzję oraz wszystkim przedstawicielom R P, w szczególności prezydentowi, premierowi, ministrowi kultury i dziedzictwa narodowego, którzy podejmowali działania na rzecz umożliwienia poszukiwań i ekshumacji naszych rodaków, których szczątki spoczywają na terenie Ukrainy, przekazała fundacja za pośrednictwem swojego profilu na Facebooku. O możliwości prac poszukiwawczych na terenie Ukrainy poinformował P A P wiceszef M S Z Marcin Przydacz. Strona ukraińska poinformowała nas formalnie notą, że możliwe będą prace poszukiwawcze z udziałem polskich specjalistów na terenie Ukrainy, przekazał wiceminister. Przypomniał także, że o możliwość poszukiwania, a w konsekwencji doprowadzenia do ekshumacji zabiegała między innymi Fundacja Wolność i Demokracja. To jest fundacja doświadczona, jeśli chodzi o tego typu prace i działania, zaznaczył.
Wiceminister dodał, że fakt formalnej notyfikacji ze strony Ukrainy co do możliwości prowadzenia prac poszukiwawczych jest dużą zmianą w stosunku do tego, jak wcześniej władze ukraińskie podchodziły do tej sytuacji. Poszukiwania mogił Polaków zamordowanych przez U P A w Ukrainie rozpoczną się jeszcze w tym roku lub wiosną, powiedział P A P Maciej Dencewicz, wiceprezes zarządu Fundacji Wolność i Demokracja. Fundacja zajmuje się między innymi poszukiwaniami miejsc pochówku Polaków na Kresach i ich upamiętnianiem. Wołodymyr Zełenski złożył życzenia po polsku z okazji Dnia Niepodległości. Podkreślił jedność Polski z Ukrainą i dziękował Polakom za okazaną pomoc. Kochana Polsko, Twoja odzyskana niepodległość ma dziś sto cztery lata i moje sto cztery słowa dla Ciebie. Ukraina i Polska razem. Jesteś naszą siostrą. Różnie było między nami, ale jesteśmy krewnymi. Jesteśmy wolni. Gdy nasza odzyskana niepodległość miała trzydzieści lat, Polska była obok. Pamiętam nasze wspólne szczęście. Radowaliśmy się razem. Kiedy znów spotkaliśmy się ze starym wspólnym wrogiem, Polska była obok. Ukraińcy zawsze to będą pamiętali. Będą pamiętać, jak przyjmowali nas, jak nam pomagają wasi ludzie, nasi sojusznicy. Wasz kraj, nasza siostra. Wasza przyjaźń na zawsze, nasza przyjaźń na zawsze, nasza miłość na zawsze. Razem będziemy zwycięzcami, powiedział prezydent Ukrainy w języku polskim. Pierwszy raz od trzech lat polski hymn zabrzmiał w Moskwie. Jak informuje Polska Agencja Prasowa, Polacy zrzeszeni w organizacjach polonijnych w Rosji spotkali się na przyjęciu w ambasadzie R P w Moskwie z okazji Narodowego Święta Niepodległości. Potrzeba, aby być razem, blisko, jest dziś ważna dla rosyjskiej Polonii, powiedział ambasador Krzysztof Krajewski. Dodał także, że każde spotkanie, szczególnie w tych okolicznościach, w jakich się dzisiaj znajdujemy, jest bardzo istotne. Organizacje mają w tej chwili ograniczone możliwości działania ze względu na sytuację w naszym środowisku geopolitycznym, ale wykonują ogromną pracę dla umacniania i wzmacniania tradycji, kontaktów międzyludzkich, działań, które świadczą o pielęgnowaniu polskości, ocenił szef polskiej placówki. Uroczyste przyjęcie z okazji Narodowego Święta Niepodległości odbyło się w polskiej placówce w Moskwie w czwartek wieczorem i było pierwszym od wybuchu pandemii koronawirusa. W poprzednich latach było to niemożliwe z powodu ograniczeń pandemicznych. Hymn Polski zabrzmiał w salach ambasady po raz pierwszy od trzech lat, zauważył ambasador Krajewski. W piątek Polacy w Moskwie spotkają się na uroczystości organizowanej przez moskiewską organizację polonijną Dom Polski. Ambasador Krajewski weźmie udział w sobotę w uroczystości organizowanej przez Szkołę Polską przy ambasadzie R P w Moskwie. W rozmowie z Polską Agencją Prasową dyplomata podkreślił, że w obecnej sytuacji dla Polaków w Rosji ważne jest, by być razem. Pomimo tego, że warunki nie są łatwe, ta bliskość i jej potrzeba jest bardzo widoczna, powiedział ambasador. Zapewnił, że polskie placówki dyplomatyczne w Rosji wspierają rodaków i organizacje polonijne w tych staraniach.
Atak nożownika w Brukseli. Nie żyje policjant. W czwartek wieczorem w stolicy Belgii, Brukseli, rozegrały się dramatyczne sceny. Funkcjonariusz policji został zabity przez nożownika. Napastnik został postrzelony. Do ataku doszło na dworcu kolejowym w północnej Brukseli. Agencja A P podaje, że napastnik został postrzelony przez drugi patrol, który zdołali wezwać zaatakowani funkcjonariusze. Nożownik został raniony w nogi i brzuch. Lokalna prokuratura nie wyklucza, iż był to zamach terrorystyczny. Niektóre belgijskie media podają, że w trakcie ataku miał krzyczeć Allah Akbar. Nie podano jak dotąd żadnych informacji dotyczących jego tożsamości i motywów działania. To wszystko na dziś z raportu Gońca. Subskrybujcie nasz kanał, jeśli chcecie być na bieżąco z wydarzeniami z Polski i ze świata. Redakcja Goniec kropka p l, Joanna Kamińska. Dziękuję i życzę Państwu